Witam serdecznie. W tym odcinku przedstawię postać anub-arak. Występował w pełnym składzie, czyli team. Tego tak jak widzimy z Diablo, Regar, Tank, tak powiem, apteczka pierwszej pomocy, Regar, Fala, dystans, zabójca, czyli D P S, Arthas, bojownik, zwarcie, cokolwiek to jest.
Dobra, jestem.
Rozpoczynamy dalej w trybie rywalizacji. Pokażę jeszcze córki, jakie mogą być.
To Anubarakiem jednak.
Mistrzowska. Można ją kupić jedynie za golda, za dziesięć tysięcy. Tutaj mamy,
Bądź za pieniążki.
tutaj mamy kolor różowy. To możemy zakupić za całe dziewięć euro. Kolory żółty, w zależności co się komu podoba. Tutaj ten bohater nie posiada wierzchowca.
Za ciężki.
Ja sorry. E, Diabolo, weź kliknij, co? My czekamy i czekamy.
Nie, nie klikuję jeszcze?
<laughs>
Faktycznie, sorry.
To nie.
Tak się zapatrzyłem w moją postać piękną, że nie zauważyłem.
Tak, jeszcze, jeżeli ktoś jeszcze nie widział różowego Diablo, to ma teraz okazję zobaczyć, tak?
Ze wstydu.
Jeszcze lepiej jest, jak kolega włączy kucyka do tego.
O tak.
O tak.
O, zaraz zobaczymy właśnie Diablo na, nie na kucyku, tylko na bojow-, wojowniczym <laughs> koziołku.
I love my...
I love my pony, tak? I love my koziołek.
O, w końcu moja...
I oseł, osiołka utrzymać to nic nie kosztuje. W woli przypomnienia.
Znaczy chodzi o to, że mało je, czy...
Sam się pasie.
Dokładnie. Sam się pasie na trasie.
Tak, sam się pasie na trasie, dokładnie. Leci dzióbek rozdziwi i wszystkie komary wady wcina.
Wybierz talent.
No i proszę bardzo, mój osiołek w akcji.
Bohaterowie, przygotujcie się do walki.
To nie.
Bohater opuścił bitwę.
Pony.
Bohater wrócił do bitwy.
Karapakasu, coś tam.
Karapaksu.
Bitwa rozpocznie się za dziesięć
Nazwy science fiction.
Mam nadzieję, że Tiger też nas streamuje.
sekund.
Jedziemy.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Tak, a potem może to od razu, co?
W tym drugim dojdzie na pewno do bijatyki.
Rozpocznie się bitwa!
Właśnie o to chodzi.
Zaraz, no, zaraz zobaczymy, co to.
Bohater opuścił bitwę.
Oni nie mają nikogo do leczenia.
Bohater wrócił do bitwy.
Fale mają.
Czołg, czołg, czołg. Bardzo dobrze.
Ktoś mnie blokuje, nie będę mówił głośno kto.
<laughs>
Nie było.
Dobra, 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 wracamy na te expa zbierać.
Dobrze, ja tu z faktorem na dole będę.
No, ja tutaj też jestem.
A gdzie ty jesteś?
Także...
A, tutaj. Dobra. trzy na trzy. Odsuńcie się z linii, żeby nie stać tam. Nie dać możliwości, żeby ten czołg mógł działać.
Tak, tak, to zaraz Ale...
Dobrze, to ja pobiegnę w takim bądź razie do Nikona. Żeby go nie przerobili na jakiś inny aparat.
O.
Reigara, Reigara, Reigar, tego, Boże. Raynora.
Ja się trochę leczę.
Oj, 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 oj. Dobrze.
Wy nie mają pasy.
Anub-arak jest bardzo sympatycznym żuczkiem.
Bohaterowie, kopalnie wkrótce
To wy się bijcie, a ja będę biegał.
Palny.
otworzą swe podboje.
Raz u góry, raz na dół.
Kopalnie będą za dwadzieścia pięć sekund.
Nie umarli nadzieją.
Aha, to tutaj, dobra.
Można byłoby ich trochę jeszcze obić.
Można by.
Oj.
Uważaj, Tiger, ty cofaj, cofaj.
No co wy robicie? Dobrze.
Widzicie, potępieńcy już na
Ja bym po, po nich dopiero wlazł, wiesz?
Wejdą za mną. Za późno już wszedłem.
Bijać, bijać, bijać.
Dobrze, o, ja tutaj jest cała masa. Uważaj, bo ty nie będziesz jedyny, wiesz?
Chodź do mnie, Funaki. Biegną za mną. Uuu, nie wiem, czy tak damy radę.
Wybierz talent.
Aj. Ten czołg.
Za mroźny ton.
O.
Ła, uciekam.
Idę, idę do was.
Dlaczego nie,
Biegnij do
Ej.
nie szliśmy?
górnego wejścia, ja tam będę zaraz wchodził.
Stop, zostałem, panowie.
Ja już wchodzę. Gó-
Dawaj tą walę. Nikon, Nikon, wala tam była.
Uuu, nie. Widziałem, widziałem, widziałem. Nie, nie, nie zdążyłbym mi dogonić.
Wala to wala, ale pierwszym tematem to są te czaszki teraz.
Tak, tak, pozbierałem.
Dobrze. Schodzimy na dół, bo atakują.
Uwaga z tyłu.
Stonuj, stonuj go, dawaj.
Tył, tiger, tiger! Dobrze.
Dawaj Funaki do nas.
Dobra, boss, panowie.
Biegnę do Funakiego, żeby go trochę uleczyć.
Dwóch za mną pobiegł.
Jeszcze na dole czy u góry?
Oj. Tył, tył.
O, znowu, znowu.
Ale się leczy, ale się leczy. Biją mnie.
Przyrzuć, przyrzuć.
No już, już.
Podbiegnij, przyrzuć. I przyrzuć.
Wala, dobra, zostaw go, zostaw go.
On tu konno.
Wala, Wala jest po prawej, Wala jest po prawej.
A mnie się życie właśnie kończy przez tą walę. O.
Pięknie, pięknie.
Padła.
O to, o to chodziło.
Tylko że ja nic nie zrobię, ja bym musiał chyba...
Nie, spokojnie.
Możesz mnie uleczyć?
Ziomal.
Do bazy, do bazy idź.
Spokojnie.
Do bazy idź, ziomal.
Zobacz, już, stój, nie, stój tutaj.
Dobra.
Tylko niech... Tego life'a, o właśnie to życie niech ktoś weźmie.
Zobacz, zobacz, zobacz.
Butelkę z życiem.
Już, zobacz.
Już.
O, gitara.
Już masz całe.
Teraz do bazy.
Dokładnie. Pięknie.
I dajcie upust swej wściekłości.
Jeszcze tą Tyraela na zewnątrz nie wiem,
E, dobra, idziemy z naszym golemem, nie? Ciśniemy na maksa po prostu do przodu.
Eee,
Środek.
Do...
tutaj zróbmy. No. Może ktoś pomoże?
Dobra, i z golemem.
A teraz nam dół cisną.
Gdzie nasz golem, tak w ogóle?
Nie wiem, gdzieś po las.
Wiem, to pomoże.
Uważaj, uważaj, Tiger, uważaj.
W ogóle to tak słaby rozwal.
No, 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 a co, co?
Dawajcie czołg? Dobrze.
Bo...
Czołgu nie ma.
Tak.
A, a po kiedy zginąłeś?
Prawie padłem po prostu.
Aha. Za bardzo. Aha. Nie, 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 nie. Po prostu wiesz co?
Oj, nie zdążyłem.
Za bardzo się skupiliśmy, wiesz?
Wale, panowie.
Tak, tak, tak.
Grę.
No, przerzuciłem ją, ale... Niestety. Te życie będę walił. Te źródełko mniej, tak?
Dobra, cofamy, cofamy, panowie. Cofamy.
Uwaga, czołg.
Jeszcze to źródełko byłoby dobrze rozpie rozpieprzyć.
Czołg, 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 czołg.
Cofamy, cofamy.
Pancer, chodź, chodź, Faktor, chodź, chodź, chodź.
Chodź, faktor.
No idę, idę.
Bardzo ładnie.
Chodźcie tę czwórkę zrobić.
Dobrze, ja skoczę na górę.
No idziemy tę czwórkę zrobić, tak jak mówi Franki.
Dobra, dobra, to róbmy.
Naznaczcie. Dobra, widzę.
Zaznaczyć. O, jeszcze coś tu jest, tak? O, panowie, za dużo nas jest.
Dawać.
Bijemy, bo nam przejmą tą czwórkę.
Mam czym bić, bo many nie mam. No to padnę. Uuu, padłem. A jeszcze was został jeden.
Tak.
Dobra, ale czwórka przejęta.
Dwóch za dwóch.
Poważnie.
Nie.
Cofaj,
Czołg jest.
Cofaj, cofaj, cofaj.
cofaj, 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 ziomal, ziomal.
Cofaj, ziomal.
Cofaj, my już mamy, nie ma.
Lecę do góry.
Dobrze, dobrze nam to wyszło.
I teraz czwórkę rozwalicie tą wieżę.
Tak, ciśnijmy za nią. Lecimy za tą czwóreczkę. Ja już do was biegnę, chłopaki.
A ja na
Widzicie go, bicie, bicie go. Ach.
Oj, cofnij się, Tiger.
A, robię mały ten. Ale muszę się cofać. Eee, padnę, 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 padnę.
Dobra, bij Tiger.
A, masakra. Trzymajcie się tam.
Czekaj, Nikon.
Dobra, obstunowałem ich na chwilę.
W tych kopalniach czai się śmierć.
Ale
Czy starczy wam odwagi, żeby stawić czoło
Uwaga na czołg.
ja też na chwilę zupełnie
ciemności?
Grom się wala, żyje.
się.
Jestem.
Oni górą.
Dół, dół, dół idziemy. Panowie, dół.
Tu?
Ej.
Dobra.
Czy góra?
Słyszycie chrzęst kości?
Dół, dół, dół.
Nie umarli chyba zgłodnieni.
Ja biegnę za bojowym koziołkiem.
<laughs>
Jak będziecie się tak zastanawiać, to nam wszystkie
Chodźcie. Pierwszy niech idzie Diablo. Chodź tutaj, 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 ziomal, razem.
Idźcie inne, patrzcie, czemu wszyscy wiedzą.
Tutaj zrobię tą. O, oni już tutaj są.
Chodźcie, bossa bijemy. Nie.
Nie, tutaj trzeba im czoła stawić. Chłopaki, bo...
Chodźcie, chodźcie na dół, na dół za ziomalem. Chodźcie wszyscy.
Halo.
Chodźcie wszyscy. Halo, gdzie idziecie?
Jest, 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 jest.
Gdzie wy idziecie?
Faktor na dół.
Halo.
Chodźmy, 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 chodźmy.
Faktor.
No oni teraz polecili do bossa.
Idę.
Bohater wrócił do bitwy.
Nie, za mną są, dobra. Tu napuszczam.
Czołg, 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 czołg.
No, no palę czołga, właśnie mają.
Czołg, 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 dokładnie czołg.
Ale padnę.
Dwóch zabitych.
Zabitych. Ale dużo wzięte mają życie.
Trzech zabitych.
Także powinni się zaprawić.
Musimy. A kto padł?
Ja.
Yy, czyli, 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 czyli.
Faktor, Diablo.
Faktor.
Dobra, dobra.
Kurde, ja frunę, a ktoś mnie blokuje. Patrzcie też, żeby trochę odblokować.
Kolejnych
O.
I bossa, bossa.
kości do kopalni.
Pięknie, to teraz na bossa.
Wybierz talent.
Świetnie, świetnie to wyszło.
Uleczcie mnie troszkę.
Już jestem w bazie. Lecę.
Chodźcie wszyscy, to was uleczę.
Ulecz, czekaj. Już dochodzę. Dobra, lecz.
pięć sekund będzie druga seria leczenia.
Teraz.
Pięknie.
Oni tu jakąś czaszkę zostawili.
Już.
A?
Uwolnij i zniszcz swoich wrogów.
Eee, pytanie, czy ktoś broni golema, czy lecimy wszyscy na pełnej i ten.
Góra, góra.
I po prostu idziemy z naszym golemem.
Górą, panowie. Panowie, górą idziemy. Czy dołem?
Dołem, no na, na dole jest nasz golem.
Okej, to dołem.
Ale oni będą go pilnować.
Lecimy dołem. Nasz golem jest mocniejszy.
Funaki, dół.
Ale niewiele.
Ale jest. Dobra, le lecę już na dół, ziomal. Ty, ty go dokończ.
Lecimy, lecimy, lecimy. Wszyscy, wszyscy. Chodźcie, chodźcie do przodu. Do przodu, bo biją golema. Musicie tam wpaść, Diablo, Konaki. Chodźcie, chodźcie.
Już zatrzymuję go, już, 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 już. Daj, odpalam. Będzie czerwono.
Bardzo ładnie. Kogo zabili? Nie
Czołg.
Nie, wala.
zauważyłem. Żeby jak najdalej zaszedł golem. Czołg, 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 panowie.
No właśnie biorę czołg, biorę czołg, dobra, biorę czołg. Jest czołg wzięty.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Leczę cię, ziomal. Nie wycofuj się, leczę cię. Mam jeszcze ulti w zanadrzu.
No ja już padam. Padam. O.
Już, już, już.
No patrz, co to jest?
Dobrze.
Dochodzę do was.
Bardzo ładnie. Od razu bazę, bazę, bazę.
Faktora.
A,
Do góry. Faktor, cofaj, cofaj, nie
Biegnę, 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 biegnę.
A
patrz się.
Faktor!
no już teraz za późno. Już nie mogłem nawet ani w lewo, ani w prawo.
Dobra, dawaj, wbijaj w nich Konaki.
Ale ja już jestem w bazie, także spoko. Już idę do was. Miałem duszyczkę, także
Bijemy bazę. Czołg, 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 sorry, czołg.
lecę do was, lecę.
I baza.
Piękne wejście. Oj.
Ile dacie, tyle zrobicie.
Już jestem koło was.
Ja cofam, ja cofam.
Ziomal, ziomal, ziomal.
Cofamy, panowie, cofamy.
Dobra.
Próbuję, ale to mi chyba nie wyjdzie.
Dobra, dobra, spokojnie, już tu jestem.
Dobra.
Dobra.
Uciekaj, uciekaj.
Już spoko. O, zatrzymał mnie, ale dobra. Jakoś dam radę jeszcze.
Uciekaj, uciekaj!
A, nie mogę, mnie stunuje.
Po to, no ale po to ja go zestunowałem, żebyś ty mógł
Wiem.
Konia, konia zakładam.
uciec, nie?
Bardzo, bardzo ładny push. Widzicie, gdzie nasz golem się odrodzi? Odrodzi się przed samą ich bazą.
Dobra, do bazy szybko, faktor.
No.
B.
Dobra, ja już jestem.
Teleport, teleport.
Le lecimy robić czwórkę. Ja proponowałbym nie czekać do następnego.
Ale tylko nie wejdź na te czerwone koło.
Tak, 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 dokładnie.
Górą lecimy?
Nie, środek robimy. Ale oni już nas widzą.
Dobra, okej.
Uważajcie, macie tego w środku. I wala, wala.
Ponaki, leczę cię.
Palam, panowie. Uwaga, już.
Czołg, czołg.
Czołg, czołg.
Czołg. Czołg.
Biorę, biorę, biorę czołg.
Oj, padam.
Czołg.
Dobra, już pobiorę, biorę.
Czołg.
Ale ucieka.
Raynora, Raynora, jest bliżej.
Jest Rejna. Czołg. Czołg.
Dobrze.
Nie mogę, już padnę, ale...
Aj.
Dawaj.
Eee, jest. Dobra.
Kurczę.
Już, bala. Cofać.
Ikon, nie widziałeś, że ja umieram?
Nie, przepraszam, nie zauważyłem.
Wale macie w krzakach. Ale uciekajcie, zostawcie ją, bo to jest za mało życia już.
Dobra.
<clears throat>
Kop.
Wołałem, że padam, bo ta wola mnie klepała cały czas. Szybko tej.
Nie, nie zauważyłem kom kom kompletnie. Krzyczcie tam jak coś, bo...
Studnie.
Ale ulti tak na Funaki.
Faktor, biegnij już, biegnij już. Szybko biegnijcie do tego.
Tu pani?
U nich jest trzech, trzy dedy, więc macie przewagę, musicie jak najwięcej teraz pozbierać yy, czaszek i kończymy. Ja będę za dziesięć sekund.
Oni też już są.
Oni jeszcze muszą dobiec.
No wiem.
Oni też biegną.
Wala, wala.
Górą biegną.
Pięknie,
Dwa, padło.
Dobra, zapisałem.
pięknie. Pięknie. O to chodzi.
Nie ten ogień, to nie wiem, nie wiem.
Słyszycie? Oni w czwórkę górą wchodzą. Ostatnia wchodzi Lili.
Dobra.
Spoko, on za zaraz
Faktor
No, nas
padnę.
pierwszy.
też jest szósty.
Faktor pierwszy idź.
Ej, ale oni czołg mają, ich jest trzech już.
Ach, coś mnie chyci.
Mamy.
Dobra. I lecimy
Dobra, chodźcie, wyjdziemy od razu sobie dołem. Nie, nie, nie do bazy.
Dołem.
od razu pod ich bazę. Pod samego golema.
Oczywiście.
Jak nas zabiją, to golema nie zabiją. Jak zabiją golema, to nas nie zabiją. Prosta sprawa.
Tak powinno być.
Po, poczekaj, poczekaj, ziomal na wszystkich, poczekaj.
Nie no, Wolfa.
Poczekajcie, niech golem wyjdzie.
Dobra, dobra.
Już jest, już jest.
To, i lecisz też? Stunuję. Wow.
Widzieliście cały ten?
Ej, pięknie.
<laughs>
G G.
Tak. Double G.
Wręcz świetnie.
No jak zwykle pięknie nam poszło.
No moja, moja.
Ciekawe, że już tak przyzwyczaiłem do tego, wygrywamy. dwadzieścia dwa zabitych, nawet nie wiedziałem o tym.
Portret bohaterski otrzymałem szósty, szósta ranga Anub-Araka, sto czterdzieści pięć tysięcy pięćset expo, trzydzieści golda.
dwadzieścia trzy.
Statystyki trzysta dwa, dwa zgony, mechanika trzydzieści trzy.
Tak, dwudziesty.
Ładnie, ładnie.
Wojownik zwarcie, cóż można powiedzieć.
Zwróć uwagę na poziomy, oni mają siedemnaście, a my dziewiętnaście.
No też.
No tak.
Wa- Słuchaj, Wala ma szósty poziom, Lili ósmy.
No dlatego, że źle gra. Ten zawodnik, który gra Walą, bardzo źle grał i oni, oni się
Znaczy się nie oceniajmy tutaj. Tiger, powstrzymajmy się z komentarzami na temat sposobu grania, bo to nie, nie jest, nie podlega ocenie.
A no dokładnie.
Adekwatny jest sytuacja.
Gramy dla fanu, nie, że tak powiem, nie stawiamy tutaj na te statystyki, a gra jest od niedawna, tym bardziej, że to jest alfa test, więc każdy musi pograć, ograć się, zobaczyć, o co tu chodzi, tak? Także tutaj proszę się nie zniechęcać w razie, kiedy otrzymacie zaproszenie do tej gry, będzie ona już dostępna.
I nasze podpowiedzi,
Nie ma się co, powiem, zniechęcać porażkami, bo samo przychodzi czasem. Tym bardziej, jeżeli team będzie.
ale porażki również uczą, nie?
A porażki tym bardziej uczą, tak? Wiemy, co zrobiliśmy źle, jak mogłoby być lepiej. Wiadomo, że nie ma co liczyć na to, kiedy będziemy grać sami, samej gotów, wówczas jest ciąga graczy, nam, przydziela nam graczy losowych, tak? Nie mamy wpływu na to, co dany gracz robi, nie mamy z nim możliwości komunikacji i tak dalej. No jak na to postać przedstawiłem, myślę, że bardzo mi się przyjemnie nią grało. Myślę, że kiedy ją nabędziecie, również podzielicie moje zdanie. Jest bardzo wytrzymała, do tego bardzo dobrze wspomaga drużynę. No cóż, do usłyszenia w następnym odcinku.